Powiedz mi, gdzie my w ogóle idziemy?
Idziemy na wyprawę górską.
Aha. Jaką ty masz fajną torbę.
Zobacz, co mam w mojej torbie.
No ja, no idziemy na wyprawę górską.
Ciastka z Hiszpanii. I mam kanapkę, ale 4 tylko, więc mogę się podzielić, ale nie z wszystkimi.
O. O.
Pipi!
Tu jest jeszcze jeden zawodnik. Już jesteś głodna? A będziesz potem ty nagrywać? Filmiki? Ja, dobra. A złożysz życzenia?
Nie.
Nie? A nawet tacie nie złożysz, do taty wyślemy.
Wesołych świąt.
No dobra. No cześć.
Siema.
Co tam?
Dobrze.
Wszystko dobrze?
Dobrze.
Na pewno.
Pełno.
Co już jadłeś?
Ale wchodziliście do środka? Nie.
Śniadanie.
Śniadanie było? A co było na śniadanie?
Owsianka.
A daleko jeszcze?
Nie wiem.
A życzenia złożysz?
Życzę szczęścia, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Na ten nowy rok? Czy tak w ogóle?
Będzie dobry. Może.
No weź, no złóż życzenia.
Bardzo bym się wkurzyła.
Nie.
No czemu nie?
Po prostu nie.
No nie bądź jak Tosia.
Tosia też nie złożyła życzeń?
Tosia też nie chciała złożyć.
A
Widzisz, jej się nie chciało, ale złożyła. A ma tylko 4 latka.
to ja nie złożę. Ile masz?
6, 7, 7, 7.
I kota.
7? Jesteś pewna, że 7?
Ja wczoraj tak liczyłam.
Dobra.
Bo...
Dobra. O Boże, jacy oni zakochani. Składacie życzenia komuś świąteczne? Czy wam się nie chce też?
Ej, nam wszystkim nawzajem życzymy.
Nam wszystkim nawzajem. O Boże, jakie to piękne.
No.
Jeżeli to nie jest miłość, ja nie wierzę w miłość. Żebyś składała życzeń. Ty tak samo jak ja jesteś z zewnątrz tej rodziny. I dlatego mam do ciebie takie pytanie.
No.
Słyszałem, że niektórzy jej członkowie mają tutaj problemy alkoholowe.
No, niestety tak. Nie mogę o tym mówić głośno, bo już jestem w tej rodzinie. <laughs> Ale to prawda, wszyscy.
Ale twoja córka za to mówi bardzo głośno, kto ma problemy z alkoholem.
I pewnie będzie opowiadać o tym w szkole w styczniu.
Okej. Na pewno nie chcesz nikogo pozdrowić?
Wszystkich pozdrawiam.
Albo... Okej, dobra.
No.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Ty się na to zgodziłaś, żeby on w tym szedł.
Opowiedz, jak to było z tymi policjantami i z tym dmuchaniem?
No bo wszystko wyszło przez to, że sobie kupiłam szajski płyn do spryskiwaczy w Lidlu, wali z pirolem, no i...
I co? I było dmuchanko.
Zapytaj o tą wersję Tosi. A resztę historii Tosia opowiem, bo mam problem jednak z alkoholem.
Okej. Od kiedy tylko Tosia.
Wszyscy.
Please stay, please pray, please stay, please say you will retrieve my wounded soul. Please stay.